Smak Karmelu na Boże Narodzenie. dwudziestego ósmego grudnia, Święto Świętych Młodzianków. Dziś przeżywamy kolejny dzień oktawy Bożego Narodzenia. I kolejny raz może pojawić się zgrzyt, być może największy podczas tej oktawy. Jak możemy świętować tak dramatyczne wydarzenie, jak śmierć męczeńska tak wielu niewinnych chłopców? Nie mieliśmy problemu, tak przynajmniej się wydaje, żeby połączyć świętowanie Bożego Narodzenia ze świątecznym wspomnieniem świętego Jana Apostoła. Przecież on całym swoim życiem i wszystkimi pismami świadczył o tym, że Pan naprawdę przyszedł jako prawdziwy człowiek, że Słowo naprawdę stało się ciałem. Ostatecznie też da się łatwo połączyć świętowanie Bożego Narodzenia z narodzinami dla nieba, ze śmiercią męczeńską pierwszego męczennika, świętego Szczepana. W końcu ostatecznie i Jan, i Szczepan bardzo świadomie odpowiedzieli na łaskę, która do nich przyszła z Jezusem, na łaskę wiary i na łaskę miłości. Ale dzisiejsze święto jest już trochę inne. Co mieli z Jezusem wspólnego owi młodzi chłopcy? Oczywiście oprócz tego, że urodzili się akurat w tej samej miejscowości, w tej samej okolicy, mniej więcej w tym samym czasie co Jezus. I dotyka nas tutaj pytanie, na które trudno nam odnaleźć odpowiedź. Skąd bierze się takie zło na świecie? Takie zło, które powoduje, że niewinni cierpią. Oczywiście nie chcielibyśmy, żeby ktokolwiek cierpiał, Bóg też tego nie chce, ale jakoś potrafimy zrozumieć, jeśli to cierpienie jest mniej lub bardziej zawinione, albo przynajmniej mamy świadomość źródła tego cierpienia. A co w przypadku cierpienia niewinnych, zupełnie niewinnych, jak śmierć tych świętych niewiniątek, młodzianków z Betlejem? Burzymy się na to wydarzenie. Być może nie chcemy się zgodzić z takimi wydarzeniami. Nie potrafimy takich wydarzeń zaakceptować i buntujemy się też przeciw Bogu wobec takich wydarzeń.
I może warto dziś przyjrzeć się tym wydarzeniom w moim życiu, w mojej historii, które spowodowały bunt, mój bunt, szczególnie bunt przeciw Bogu. Być może w swoim sercu już od lat skrywam jakieś uczucie gniewu i niezgodę na Boże działanie w moim życiu, albo na sposób Bożego działania w moim życiu. A nigdy nawet nie pozwoliłem sobie odczuć ani wyrazić na modlitwie w jakikolwiek sposób. Bo przecież nie wypada, żebym się gniewał na Boga. Bo przecież nie, wy, nie wypada, żeby się buntować przeciwko Niemu. Dobre dziecko tak nie robi. A skoro już się gniewam, to na pewno nie powinienem tego okazywać, bo być może wtedy spotkałoby mnie jeszcze większe nieszczęście. A jeśli tak jest, jeśli jest cokolwiek, co boisz się powiedzieć Bogu, że czujesz się przez Niego zawiedziony, opuszczony, że nie rozumiesz, dlaczego tak kieruje twoim życiem, to może warto byłoby zadać sobie dziś bardzo trudne pytanie, a ci święci męczennicy z Betlejem pewnie cię będą wspierać swoimi modlitwami, szczególnie dzisiaj. To pytanie jest bardzo proste, żeby je zadać, a trudne, żeby odpowiedzieć. W jakiego Boga ja w ogóle wierzę? Dlatego, że jeśli wierzę w Boga, który objawił się w Chrystusie, to powinienem wiedzieć, że Jego miłość jest nienaruszalna, że Jego miłość jest bezwarunkowa. I żadne twoje uczucie, które do Niego żywisz, i żadne słowa, które Mu wypowiesz, żeby zbliżyć się do Niego, tej miłości w Nim nie zmienią. Nie bój się prawdy na modlitwie, dlatego że tylko w prawdzie można spotkać się z prawdą, czyli z Jezusem. I być może takie wydarzenie byłoby najważniejszym wydarzeniem podczas tegorocznych świąt. Ta historia o rzezi niewiniątek z Betlejem ma jednak też piękne postaci, piękne fragmenty. To są mędrcy, którzy potrafili dostrzec planowane zło i nie poszli z tym złem na kompromis. Za każdym razem, kiedy my w naszym życiu dostrzegamy jakieś ślady zła, mamy także możliwość wyboru. Albo pójść już tą udeptaną ścieżką, albo spróbować innej, tej nieznanej, ale prowadzącej do dobra.
Pomyśl może podczas dzisiejszej modlitwy o wyborach, których dokonujesz, jako ścieżkach, po których chodzisz. I czy jesteś może przyzwyczajony do tego, co robisz i do sposobu wykonywania pewnych czynności? Być może robisz to z przyzwyczajenia, albo może być nawet tak, że pozwalasz sobie bezrefleksyjnie jakoś na uchybienia i grzechy. Dlatego, że nigdy nie spróbowałeś inaczej. Albo dlatego też, i to może być bardzo częste, że wszyscy inni tak robią. To dlaczego ja miałbym wymagać od siebie innego zachowania? Sławne argumenty, zawsze tak było, zawsze tak robiłem, nigdy tak nie było, nigdy tak nie robiłem. Te argumenty powodują, że nasze życie zaczyna być jak lot samolotem na autopilocie. I wszystko jest wtedy, tak przynajmniej się wydaje, pięknie, dopóki okoliczności są dobre. Ale jak zaczyna się burza, to co wtedy? Wtedy nie wiadomo, czy zdążę zareagować na czas. Więc może czas w końcu brać coraz więcej odpowiedzialności w swoim życiu, wprowadzać coraz więcej świadomych decyzji. Zupełnie tak bez taryfy ulgowej konfrontuje nas dzisiaj ten fragment z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Ta ciągła walka światła i ciemności w naszym życiu jest po prostu faktem. Czy się na to zgadzamy, czy nie, czy mamy tego świadomość, czy nie. Ciągle stajemy wobec tego wyboru dobra i zła. I no, trzeba to uczciwie przyznać, przynajmniej przed samym sobą, że mimo, że chcemy wybierać dobro, to często niestety wybieramy zło. A często nawet wybieramy, czy może zdarzyć się, że wybieramy zło z premedytacją i z taką zupełną świadomością. I wtedy stawiamy się już zupełnie w ciemności. I to dlatego święty Jan dzisiaj pisze do nas, że wtedy, kiedy odkrywamy w nas ciemność, a mówimy, że chodzimy w światłości, to właśnie wtedy czynimy Boga kłamcą. To jest bardzo zaskakująca prawda. I czy zastanawiałeś się może, dlaczego moje kłamstwo miałoby uczynić kłamcą Boga? I bo odpowiedź jest bardzo prosta. Świętujemy Boże Narodzenie. Jezus przyszedł na ziemię nie dlatego, że był zainteresowany tym, jak się żyje ludziom na ziemi. To mitologiczni greccy bogowie po to schodzili na ziemię.
On przyszedł na ziemię właśnie z powodu grzechu, właśnie z powodu tej ciemności. On wiedział doskonale, że jeśli ja chodzę w ciemności, to niestety sam w sobie światła nie wytworzę. Nie wyprodukuję. Będę potrzebował światło, które samo do mnie przyjdzie, żeby mnie oświecić i usunąć te moje ciemności. A jeśli odkrywając w sobie grzech, ja sobie uzurpuję przed Bogiem moją bezgrzeszność, no to faktycznie czynię Boga kłamcą. Bo jak wtedy wytłumaczyć Jezusowe wcielenie? Jak wtedy wytłumaczyć Jezusowe życie, Jezusową śmierć i Jego zmartwychwstanie? Bóg mówi mi, że zrobił to z miłości dla mnie, bo wiedział, że tego daru potrzebuję, a ja wmawiam mu, że wcale tego nie potrzebowałem. Jednak, jak pisze święty Jan, również w naszym grzechu, w tej ciemności, powinna być w nas choćby najmniejszy promień światła. Tym promieniem, tym ledwo tlejącym się płomykiem światła jest nadzieja. Bo przecież Jezus, który złożył za mnie i za moje grzechy z siebie ofiarę, może moją ciemność rozświetlić. Nawet w tej największej ciemności, nawet z największym grzechu może uchwycić się nadziei, która będzie dla mnie niczym kotwica, która mnie wiąże z Jezusem. I wtedy niezależnie od tego, w jakim sztormie się znajdę, zawsze będę mógł wrócić. I oczyszcza nas z tego krew Chrystusa. Ta sama krew, która codziennie staje się obecna na ołtarzach całego świata. Czy masz tego świadomość? Jak często przyjmujesz Eucharystię? A przyjmując ciało Chrystusa, przyjmujesz całego Chrystusa, również Jego krew. Tak nas uczy Sobór Trydencki. I czy wierzysz, że ta krew ma moc cię oczyścić, podtrzymać na drodze? Jak często też i jak świadomie w końcu przyjmujesz sakrament pokuty i pojednania? Czy przeżywasz to jako wejście z całą świadomością w światło prawdy, która, którą przedstawia mi moje sumienie? To pytania, z którymi dziś warto pozostać chociaż na chwilę na modlitwie. I jeszcze jedno. To cierpienie niewiniątek jest prawdziwym złem. Złem, z którego Bóg wyprowadził ogromne dobro.
Uwierzmy Mu, że nawet z największego cierpienia i trudu może mnie podnieść i wyprowadzić dobro dla mnie, dla moich bliskich, dla Kościoła i dla całego świata. Może to zrobić, bo jest Bogiem. Smak Karmelu na Boże Narodzenie.